December seventh, nineteen forty-four. Allied forces cross the border between Belgium and Germany, encountering heavy resistance near the town of Bergstein.
Siemanko. No. To sobie poczekamy.
Towering over the small town is Hill four hundred, providing German artillery spotters with a perfect view of Allied forces for miles in all directions. Devastating artillery barrages directed from the summit inflict numerous losses upon the Allies. Now the U S second Ranger Battalion prepares to capture the hill and deny its use to the Germans.
No, to wszystko już wiemy. Yy, jak już mówiłem, witajcie, z tej strony Kakasshiii. Yy, dawno już nic nie nagrywałem, bo już chyba ze trzy miesiące będzie. Mm. Ostatni film chyba wrzuciłem pod koniec sierpnia albo początkiem maja, już nie jestem pewien.
Listen up. Battalion wants us freezing our asses off on top of that hill by the end of tomorrow. First, we gotta kick Jerry out of this cute little town. Stay close! Let's go!
Yy, nie nagrywałem, bo no, w początku roku szkolnego nie miałem właściwie czasu.
Okay, I'm with you! Enemy infantry!
Taki trochę
Ground floor! In the house! Take out their infantry!
urwanie dupy miałem. Potem z kompem mi się coś działo. Zanim się wszystko uspokoiło, było już tak gdzieś połowa września. Wtedy już jakoś tak się wybiłem z tego wszystkiego i w ogóle zapomniałem o nagrywaniu i jakoś tak zeszło. Później musiałem jeszcze zrobić format komputera i wydawało mi się, że za... O cholera.
This house is clear! Move on to
Że nie zgrałem sobie plików yy, tam zapisu z Call of Duty. Ostatnio właśnie patrzyłem sobie na dysk zewnętrzny i się okazało, że jednak mam tam save z koda, no i pomyślałem, że może wznowię serię. Okej. Tej broni zawsze w tej grze był problem z amunicją, ale może damy radę. O, może damy radę. Tak! <clears throat>
It's an M G forty-two!
Dziwne. Gram na normalnym, a czuję się, jakbym grał na, nie na naj, najtrudniejszym, tylko na tym przedostatnim, nie pamiętam jak on się tam, zaprawiony w boju czy coś takiego. Ostatnio przeszedłem sobie właśnie Call of Duty Ghost, Ghosts właśnie na zaprawionym w boju i no tak tutaj normalny, a tam zaprawiony w boju to mam wrażenie, że jeden pieron. Ale to może tylko mi się tak zdaje.
House cleared! Let's go! Private, get the thirty cal set up in that window!
Dziś nie uraczę was raczej żadną historyjką odnośnie walk z Niemcami w Normandii. Mm. Ale może powiem coś ogólnie na temat Call of Duty. Z powodu o, ostatniej części, która wyszła. Przeszedłem całą od deski do deski, bardzo mi się spodobała, o dziwo. Nie spodziewałem się że mi, tego, że będzie mi się to podobać w ogóle. Ponieważ jak wiecie, Call of Duty jest naprzemiennie robione, tworzone przez Studio Treyarch i Infinity Ward. No, w jednym roku wypuszcza jedna firma, w drugim druga. Proste. I w tym roku wypadła kolejna Infinity Ward. Zaprezentowali nam oni Ghosta. W zeszłym roku mieliśmy Black Opsa. W Black Opsa w ogóle nie grałem. Znaczy multi tam trochę liznąłem, ale jakoś y, fabuła nie, nie interesowała mnie w ogóle. Z kolei dwa lata temu Infinity Ward wypuściło Call of Duty Modern Warfare trzy. I na Modern Warfare trójce strasznie się zawiodłem, y, ponieważ była jeszcze krótsza niż którekolwiek inne Call of Duty moim zdaniem. Yy, Fabuła była taka nijaka. Ciężko w ogóle powiedzieć, żeby tam była fabuła, bo to był taki... Niektórzy mówili, jak ta gra wyszła, M W trzy, że to jest Call of Duty Modern Warfare dwa i pół, ponieważ cała fabuła to było taki dociąg... To mógłby być równie dodatek do Call of Duty Modern Warfare dwa. Dlatego było Call of Duty dwa i pół. Nic tam ciekawego się nie zdarzyło. W ogóle mnie ta gra się nie podobała. Yy, I to mnie później zniechęciło do Black Opsa dwójki trochę.
Let's go!
Ale w tym roku się przełamałem. I... U.
U, to bolało. Aha, tu nie ma sprintu. W tym roku się przełamałem i odpaliłem tego Ghosta. Powiem wam, że jestem może nie tyle co zachwycony, ale naprawdę jestem zadowolony z tej gry. Fabuła mi się podoba. Nie jest jakaś skomplikowana, to jest, to jest bardzo, jakbym to miał opisać, bardzo dobry film akcji po prostu. Z efektami i tak dalej, który no chyba żaden film akcji nie ma. Jest naprawdę, no, jeśli miałbym w tym roku wybrać grę akcji, która najbardziej mi się podoba, chyba bym wygrał, wybrał właśnie Call of Duty Ghosts. Właśnie tak jak mówię, film akcji, totalny rozpis, momenty, czy właściwie wątki tragiczne, gdzie tam ginie ktoś ważny, no to wam nie będę spoilerował, kto, jak, gdzie, kiedy. Główny zły, zły przeciwnik i, i tak dalej. I moim zdaniem gra została trochę tak nie bardzo oceniona, ponieważ ma ocenę ogólną, chyba ile dwieście. Ocenę ogólną ma tam siedem i pół czy siedem zero, już czy coś tak, jakoś tak z tyłu. Aha! O, zajebiście się władowałem między jednym a drugim. <clears throat> I właściwie ta o... Aha, oni wyszli z tej piwnicy. Dobra. Następnym razem już będę wiedział, jak się tu zachować. Gra została oceniona moim zdaniem tylko przez pryzmat poprzednich części. Przez to, że od iks iks lat yy, gra jedzie na tym samym silniku. Nie ma tu już nikogo? Nie ma. Yy, I że mimo, mimo wszystko ta gra to było ciągle to samo, co poprzednie części, ale miała w sobie takie coś, co mnie przyciągało. I moim zdaniem ta gra tak trochę poprzez stereotyp tego Call of Duty, który się w ogóle nie zmienia, została tak nisko oceniona. Moim zdaniem gra zasługuje na wyższą ocenę. Przynajmniej osiem, osiem coś. Yy, co więcej, no jest gra na tym samym silniku od chyba części drugiej, czy od części czwartej, już nie pamiętam, ale jeżeli odpalicie Call of Duty Ghosts na maksymalnej grafice, to ta gra naprawdę wygląda ładnie i, i Battlefield cztery czy Need for Speed Rivals, no to to nie jest, ale nie jest brzydkie. W niczym nie odbiega od większości gier, które, o chuj, które teraz wychodzą.
Kraut grenade, get out of there!
Cholera, może mnie nie dosięgnie zasięg tego granatu, nie dosięg, dobrze. I z jednej strony to jest takie trochę dziwne. Ocena gry jest niska. Gra jest dobra. Hmm. Kurczę, jakby wam to powiedzieć? Każde Call of Duty jest dobre. Tyle, że to jest właściwie w kółko jedno i to samo. Wow! Ja go chciałem od tylca zarąbać z kolby, a ten się rzucił na mnie pierwszy. Taki przypadek. <clears throat> No i tak jak mówię, gra ma niezbyt wysoką ocenę, a jednak w ciągu doby sprzedało się... Yy, nie sprzedało się. Infinity Ward i Activision jako deweloper w ciągu doby zarobili na tej grze miliard? Miliard? Chyba tak. Tak mi się wydaje, że miliard zarobili na grze w ciągu jednej doby. Dla porównania G T A pięć ten sam wynik osiągnęło chyba w trzy doby.
Listen up. We gotta clear this house.
Więc no, nie wiem, jak to wszystko oceniać.
On my command, kick open the door and frag those Krauts. Ready?
Czy to zasługa dobrej reklamy, czy to, że już ta marka jest tak z roku na rok. Uuu, to było niefajne. W każdym razie nie ma się co, czemu dziwić, że doszło do miliarda w ciągu doby, ponieważ no, z roku na rok liczba sprzedawanych egzemplarzy Call of Duty rośnie i rośnie i rośnie. Po co idziesz koleś na górę? Aha, no mam iść tam podłożyć ładunek na tym wozie pancernym.
We gotta clear that church! Taylor, take point!
Otpuszczaj mi drzwi, panocki. No dobra. Rozumiem, trzeba otworzyć, czy też tam kościół zanim. Otworzysz te drzwi, czy nie? Brawo, udało ci się. Jebnij tam granatem. Jednym, drugim, trzecim i czwartym. Rzucę zasłonę dymną. Ja, spierdalam. Jeb, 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 jeb. Jeb, jeb. No jakoś damy radę.
Move in! Secure the church!
Zajmij kościół. A więc zajmiemy kościół. A raczej to, co z niego zostało. Ajajajajaj.
Fang lieber an zu rennen, Amerikanischer Bastard! Please!
Ej! To było niemiłe. Nie wiem, czemu nie mogę tej broni przeładowywać. No to trudno.
All right, fellas. We're gonna dig in and wait for the rest of the company.
Z sierżantem Randallem.
Watch for a counterattack. That hill to the north is crawling with Krauts. Tomorrow morning, we're going up there to clean them out. Third squad, spread out!
Jupi, wykurzymy szkopuł.
I want the thirty cal right over here! Put some guards on the intersection!
Dobrze nawet się złożyło, że ta misja jest raczej taka krótka, ponieważ no...
Search those bodies for intel! High up the flanks! Private! Let's check out that roadblock!
niespecjalnie tak wyszedłem z jakiejkolwiek... Ciężko powiedzieć, żebym kiedykolwiek miał wprawę, ale odzwyczaiłem się od nagrywania. W ogóle z marszu to nagrałem. Wszystkie programy, które mi były potrzebne do nagrania filmu, dziś rano musiałem skołować. Yy, no, także myślę, że teraz wznowię tę serię i po jej zakończeniu myślę, że weźmiemy się za Call of Duty piątkę. Chciałbym bardzo y, nagrać Ghosta, ale mój sprzęt raczej już na to nie pozwala. Tak więc na dziś się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się.